Witam, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, na temacie dnia, czyli stałym punkcie programu. Chcę Wam tylko powiedzieć, że dzisiejszy temat dnia wziął się tak naprawdę od jednego, tak, bo jest to osobnik płci męskiej, przynajmniej na takiego wygląda. <laughs> Na temat jednego z Was, tutaj mam na myśli osobę, która ma nick Rico. Rico, Rico, czy coś, a może jedno Rico. Dobra, nieważne, ale wiem, o kogo chodzi. No i moi drodzy, ów mężczyzna powiedział tak: Magda, zrób temat dnia, mam zajebisty klimat, wiem, o co możemy się dzisiaj zapytać. No więc podsunął temat, kochani, pod tytułem jak, załóżmy, słuchajcie, wam może przybliżę, o co chodzi. Poznajecie kogoś, gadacie na necie, ble, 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 jakieś, wiecie, sraty, pierdaty, wymieniacie się tam, powiedzmy, mailami, SMS-ami, czatujecie tam gdzieś na messengerach, po prostu plotkujecie. To wszystko jakoś tak się rozwija i zastanawiacie się, bo załóżmy poznaliście daną osobę całkiem niedawno, tak? <clears throat> Jak ta osoba was postrzega? Co myśli o was, tak? Kim dla niej jesteście? Jak was odbiera, tak? Słuchajcie, no z tych kart powyciągamy tutaj multum rzeczy. Więc tego typu osoby dzisiaj zapraszam, które mają właśnie taki dylemat. Nie taki tam, że ktoś kogoś zostawił, że ble, ble, ble. Chodzi o istniejące relacje, istniejące znajomości, w których zastanawiacie się, jak ta druga osoba was odbiera, jak na was patrzy i tak dalej, i tak dalej, tak? No być może tego typu dylematy macie, bo akurat tak się składa, że Rico dokładnie takie ma. I że to jest mężczyzna i poprosił o taki temat, nie mogłam po prostu odmówić. Więc moi drodzy, mamy do wyboru trzy możliwości, tak? 1, 2, 3, wybieramy sobie tą, która nam bardziej pasuje i też tym samym, słuchajcie, zaraz będziemy patrzeć, tak? Co pod którą z tych wszystkich, powiedzmy, talii kart się kryje. Przyznam, że ja dzisiaj wyjątkowo wybrałam również karty dla siebie i jedną z nich jest, nie powiem którą, <laughs> bo zaraz osoba, która zaproponowała ten temat, będzie po prostu wszystko wiedzieć, a nie chciałabym, żeby wiedział. Ale dzisiaj uczestniczę bardzo czynnie razem z wami. I moi drodzy, w głowie pytanie, tak? Jak on mnie odbiera? Co tutaj jakby o mnie sądzi, tak? Jakie myśli związane ze mną ma? Tego typu historie, moi drodzy. Osoba w głowie, czyli wizualizujemy sobie tą osobę, jeśli wiemy, jak wygląda. <clears throat> Jeśli nie wiemy, to tam powiedzmy, no nie wiem, wbijajmy sobie jego imię albo jej imię, czyli Zośka, Kaśka, Zenek i dokonujemy wyboru. Ja za chwilę zacznę pomalutku czytanie i zaczniemy od zielonych kart, nazwę to w ten sposób. Poczekajcie, sobie tutaj przygotujemy może tak trochę miejsce, a wy sobie myślcie, ja się chwilę, dam wam chwilę.
Na przemyślenie tematu. Zobaczę, kto mnie tu atakuje. Okej. Elka. Elka może poczekać. <laughs> Okej. Dobra, kochani, jeśli nie wybraliście sobie, nie wiecie, która tutaj do Was przemawia, ta talia kart, tak, nie potraficie się jeszcze tutaj jakby skupić, wyłączyć, no to słuchajcie, pauza i sobie tam jeszcze w głowie poukładajcie. Natomiast ja, żeby nie tracić czasu i żeby ten film też nie trwał 100 lat, po prostu przechodzę do czytania. No to jedziemy, kochani. Mamy karty pierwsza. Jak ta osoba Was postrzega i tak dalej, i tak dalej. W jakich kategoriach o Was myśli. No super. <laughs> Zajebiście. Przede wszystkim, słuchajcie, jest to taka relacja, czy też znajomość, tak? Bo tutaj mówimy o takich znajomościach, które się nawiązały, dopiero są świeże, jeszcze nie wiemy, o co chodzi i tak dalej. A jest to relacja, w której Wam się fajnie razem gada. Ja mam takie poczucie, bo słuchajcie, ta karta dokładnie, ona pokazuje równowagę w dawaniu i braniu. A jest tutaj komunikatywność, jest tak, że ta rozmowa płynie, tak? Tutaj nie ma czegoś takiego, że o Boże, co ja mam mu teraz odpisać i w ogóle, i w ogóle, tylko po prostu ten ktoś, ten wasz ktoś świetnie się z wami dogaduje i po prostu to idzie do przodu, płynie, tak? Nazwę to może w ten sposób, po prostu cyk, ty się odzywasz, jest odpowiedź zwrotna, nie musicie się 100 lat zastanawiać nad tym, co temu komuś odpisać, po prostu fajnie wam się gada, tak? Mówię o tym płynięciu, ponieważ ta druga karta <laughs> trochę tą wodę tutaj ma. Zresztą ja zaraz włożę wszystkie, ale dobra. Tak czy siak ona, powiedzmy ta znajomość jakby w pewien sposób pozwala tej osobie na to, żeby ona pozamykała pewnego rodzaju przeszłość za sobą i po prostu otworzyła się na coś nowego. Ja mam takie wrażenie. Tak jakby dla niej, słuchajcie, w ogóle to jest jakaś sytuacja, może być taka sytuacja, że tych dwoje osób miało się ze sobą spotkać, tak? Bo to bardzo często jest również karta karmiczna, ja tutaj nie będę mówić, że nie, dlatego też mogą to być takie relacje, gdzie wy kogoś poznaliście i mówicie, ja pierdzielę, kurde, co to się w ogóle dzieje, jaka energia i w ogóle niesamowite cuda się dzieją, tak? Bo wszystko po prostu dzieje się szybko, tak nagle, ciągnie nas do siebie, nie wiem, gęby nam się nie zamykają, gadamy non-stop, to znaczy no palce bardziej nam tutaj może w tej sytuacji, kiedy to są rozmowy takie stricte po klawiaturze, <clears throat> nie nadążają pisać, tak? Dzieje się po prostu multum rzeczy. I właśnie to może tak się dziać, ponieważ wy mieliście się po coś spotkać na tej swojej drodze życiowej, tak? To tak tylko nadmienię gdzieś tam na marginesie. Ale dla tej osoby, tak jak powiedziałam, jest komunikacja mega, a dodatkowo wy poprzez te rozmowy jakby pozwalacie tej osobie otworzyć się na szersze wody, nazwę to tak. Ta osoba ma ochotę płynąć gdzieś przed siebie razem z wami, tak? Zamknąć przeszłość za sobą. Czemu przeszłość za sobą? Zwróćcie uwagę, co na tej karcie się dzieje. Tutaj mamy taką łódkę, która przeprawia się gdzieś tam przez jakąś wodę. <clears throat> Kurczę, kamera się, o, wyostrzyła się w końcu. I my zabieramy tak naprawdę ze sobą wszystko, co mamy najcenniejsze, tak? No mamy tutaj, słuchajcie, gościa nawet z koniem, tak? <laughs> Który po prostu załadował cały swój dobytek I zamyka po prostu drzwi przeszłości w tyle, nie chce o tym pamiętać, nie chce o tym myśleć, chce po prostu tylko płynąć naprzód. On jeszcze nie wie, co go czeka na tym nowym lądzie, ale chce płynąć. Tak jakby po prostu ta wasza znajomość powodowała w tym waszym kimś to płynięcie. Mam ochotę po prostu płynąć przed siebie w nieznane, będzie co będzie, nie chcę o niczym myśleć, nie chcę patrzeć na to, co jest wstecz, tak? No i mamy tutaj owego jego, który bardzo poważnie tutaj do pewnych rzeczy podchodzi i moi drodzy, ta karta, karta kochanków. I teraz już wiecie, znacie odpowiedź. <laughs> Powiem tak, fajne klimaty, fajne, poważne rozmowy was łączą, tak? Ten ktoś dużo fajnych, cennych wskazówek od was dostaje i ma takie poczucie, że jest to wartościowa dla niego znajomość, o może to tak nazwę, ale podsycona flirtem, podsycona tym, że możecie się mu na przykład podobać, może mieć ochotę na coś więcej. Z tego może wyjść romans. To też tak dodam, tak? Bo słuchajcie, to są takie karty tylko jak on was postrzega, tak? Więc to nie są karty na to, jak to się potoczy. Ale delikatnie mogę zasugerować, że ten ktoś zmierzałby do tego, żeby z tego był romans, bo go cholernie ciągnie do was. Kręcicie go, słuchajcie. Tadam. <laughs> No dobra, karty pierwsze zrobione. Mam nadzieję, że tutaj co niektórzy są mega szczęśliwi. No i zobaczmy, co teraz w następnej jakby kupce kart się pojawiło. No a tutaj, moi drodzy, słuchajcie, nie, to nie, druga była chyba ta brązowa, tak. Sorry, bo już mi się popieprzyły te karty. Ten ktoś, o kim myślicie, jest w takiej sytuacji, w której zastanawia się tak naprawdę nad tym, czego on w ogóle chce. Tak jakby miał, słuchajcie, dwie opcje naraz do wyboru i całkiem możliwe, że po prostu jest coś takiego, że nie wiem, jesteście wy, jest jeszcze ktoś, albo po prostu, krótko mówiąc, zastanawia się sam nad tym, co ma w ogóle zrobić, tak? Bo bardzo często też tak jest, że my jakby sami nie wiemy, czego chcemy. Na przykład gada ten ktoś z wami i w ogóle, i w ogóle, ale tak naprawdę do końca nie wie, co ma wybrać, co ma zrobić, w którą stronę ma w tym momencie podążyć, do czego to wszystko będzie zmierzało, tak? Czy to jest, czy on właściwie robi, albo też niewłaściwie, tak? No bo tutaj jakaś decyzyjność z jego strony musi być podjęta. Więc krótko mówiąc, może to być osoba, która sama jeszcze nie wie, co z tego wyniknie, ale póki co jest jedną nogą, idzie w waszą stronę i być może jedną trzyma się przeszłości, tak? Bo tak też może być. Słuchajcie, no niewątpliwie ciekawicie go, <laughs> nazwę to w ten sposób. Jest w nim taka pewna ciekawość, ochota do przygody. Więc nawet jeżeli on teraz nie wie, co ma zrobić, to jednak widać tutaj, że on z tej ciekawości na was, na tą relację, jest sam tego ciekawy tak naprawdę, co z tego wyniknie. Tak na marginesie ta karta, no właśnie, tutaj skieruję też słowa do naszego cudownego mężczyzny, który podsunął ten temat, że to jest dokładnie ta karta, chyba bodajże, którą my też dzisiaj wyłożyliśmy, prawda?
Rico. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Ale bądź co bądź, więc tutaj u kogoś z Was jest ta ciekawość tak naprawdę na to, żeby pójść o krok dalej. I być może ten ktoś decyduje, czy ten ruch zrobić, tak? Tak jakby po prostu decydował, zastanawiał się, kurne, tutaj co robić, co robić, ma na to ochotę, bo go to ciekawi, ma ochotę na to, żeby zaczęło coś się dziać w jego życiu. I on niewątpliwie jakoby tę decyzję musi podjąć. Póki co, moi drodzy, może się to skończyć tylko i wyłącznie na jakichś, powiedzmy, marzeniach, powiedziałabym, takim romantycznym klimacie, czyli może taka sytuacja zaistnieć, że ten nasz ktoś no rozkocha się w was, kochani, tak? Jakiś taki jakby sposób, no bo zwróćcie uwagę, co tutaj się dzieje. Tutaj jest jakaś laska na balkonie, kurde, tam typu Julia, tak? Która wzdycha, patrzy w gwiazdy i i taka jest rozanielona cała, tak? Więc całkiem możliwe, że się zakocha ten ktoś. Ja tak troszeczkę to, słuchajcie, widzę w tej karcie, że możecie bardzo mocno wpłynąć na emocje tej osoby. Bardzo możecie ją pobudzić do tego, żeby zrobiła ruch do przodu, żeby w końcu się na coś zdecydowała, tak? Bo być może ciężko jest jej tę decyzję podjąć, no ale wy poprzez, powiedzmy, no swoje, no z siebie samych po prostu doprowadzacie do takiej sytuacji, że ten ktoś ma ochotę zza tego murku wyskoczyć i popłynąć w marzenia, bo wy te marzenia wywołujecie w tej osobie, takie o was. On może nawet, słuchajcie, po rozmowach z wami na przykład myśleć o was, <clears throat> może przypominać sobie rozmowy z wami, tak? Może za wami tęsknić, bo to też jest taka karta, która troszeczkę pokazuje takie powroty do tego, co było pomiędzy wami, ale jednocześnie tęsknienie, takie rozmarzenie się o was. No kurde, no super te karty macie. Dobra, zwijamy tą ekipę, no i wjeżdża ta trzecia, ostatnia, co ta osoba, jak ona was postrzega. Moi drodzy, no jest tutaj taka karta, która pokazuje takiego pewnego rodzaju zastój, ale dlaczego? Dlatego, że na razie w tej relacji, w której wy jesteście, jest zbyt wiele tajemnic, ja mam takie wrażenie. A tak jakby coś nie do końca może było jasne, tak jakby ktoś słuchał głosu własnej intuicji, ale też karta ta tutaj tak konkretnie pokazuje właśnie taką sytuację takiej nieodkrytej w tym momencie sprawy, jakby nie było wiadomo, w którą stronę to pójdzie, nie wiadomo, w którą stronę to będzie podążało, tak? Ktoś może ma niewystarczającą wiedzę o was, może ktoś jeszcze nie do końca czuje albo wie, czy tego w ogóle chce, tak? Ale ma ochotę, jakby, ja mam takie wrażenie, patrząc na ostatnią kartę, ma taką ochotę, i zresztą to też jest karta karmiczna, to tak na marginesie, która pokazuje, że mamy ochotę się z tego wyzwolić, tak jakby byśmy chcieli, powiedzmy, z pustki, którą aktualnie w życiu mamy, tak? Bo może to tak właśnie pokazywać tą sytuację, w której w danym życiu, waszym, czy też tego waszego kogoś, za specjalnie się nic nie dzieje. Jest po prostu taka, wiecie, stypa, no kurde, no nuda, tak? Totalna nuda. I ten wasz ktoś po prostu mówi, ja pierdzielę, pojawiła się nagle ona albo on I sprawiła tak naprawdę, że ja mam ochotę z tego stanu się wyzwolić. Tak? Bo to jest taka karta, zobaczcie, ja tu wam trochę ją przybliżę, gdzie siedzi sobie po prostu laska i ona po prostu całą piersią, zwróćcie uwagę, ona tak się po prostu jakby aż głowę unosi do góry w stronę takiego światła, które gdzieś tutaj przebija przez chmury w jej kierunku i ona tak jakby, wiecie, łapała głębszy oddech, tak jakby po prostu czuła te wyzwolenie, jakby chciała to poczuć cała sobą, tak? Tak jakby ta wasza znajomość właśnie to sprawiała poniekąd, że ten ktoś ma ochotę tak naprawdę zamknąć przeszłość za sobą, tak dokładnie to jest to samo, co było w tych pierwszych kartach i ruszyć przed siebie, tak? Wyzwolić się z tego stanu, z tego stanu, w którym nic w jego życiu się nie dzieje. Po prostu jest marazm, tak? Bo karta czterech mieczy pokazuje nic, kompletnie nic się nie dzieje. Leżę i kwiczę, a czas leci. Czas ucieka, a moje życie stoi w miejscu. W moim życiu nic kompletnie czadowego się nie dzieje. I ja mam takie wrażenie, że właśnie poprzez pewną znajomość z wami, moi drodzy, ten ktoś ma ochotę tak naprawdę się z tego wszystkiego wyzwolić. Więc wy taki stan, tak tego typu rzecz możecie sprawiać w tej osobie, że dajecie mu taką jakby opcję, że coś jakby takie, wiecie co, jakbyście byli na dnie studni, nazwę to tak, i nagle ktoś uchylił u góry wieko. I wy zobaczyliście te słońce, te słońce wpadło do waszej mrocznej krainy i mówicie wow. Więc być może wy tym słoneczkiem dla tej osoby jesteście, takim, która pokazuje drogę do wyjścia. Stary, zobacz, weź się ogarnij tutaj, kurna, chodź, ja ci tu spuszczę jakąś linę, tak, i wyleź z tej studni, bo ileż tam można siedzieć, tak? I to jest jakby taka ochota do tego, żeby po prostu pójść na całość, popłynąć przed siebie, nie zastanawiając się nad niczym. Dokładnie to samo, co mieli zieloni, pierwsza grupa kart. I to może też mu podpowiadać, słuchajcie, intuicja, bo karta kapłanki to jest również karta bardzo mądrej kobiety, bardzo inteligentnej zresztą, tak? Takiej, która, krótko mówiąc, jest kimś, w kogo warto też zainwestować, tak? Bo jest to mądra kobieta, dobra kobieta, również opiekuńcza, tak? Taka dosyć fajna, ciepła, serdeczna również, moi drodzy. Kapłanka naprawdę jest fajną kobietą, owianą taką trochę jakby woalką tajemnicy. Może ten ktoś chce, słuchajcie, idąc do przodu, poznać was lepiej, tak? Żeby tej tajemnicy tyle nie było. Na razie jesteście tajemnicą, ale ja mam ochotę ją odkryć, bo mam takie zrąbane życie, takie nudne. Tak? Chcę poznać ciebie, czyli was. Odkryć to. Dostać się głębiej. Wyzwolić się. Brnąć w to. No też fajne macie czytanie. Słuchajcie, obojętnie jakby nie było, bo to czytanie jest do nowo poznanych związków, no znajomości, tak?
Są to obiecujące znajomości. We wszystkich trzech tutaj grupach nie było kart, które by mówiły, że ktoś chce się tylko wami zabawić albo że ktoś na was krzywo patrzy. Wszystkie tutaj karty pokazały sytuację, w której są to rozwojowe znajomości, które bardzo fajnie się po prostu pokazały tutaj, tak? Na tej zasadzie, że no, kręcicie te osoby, kręcicie. Tutaj taka troszeczkę nieco, powiedziałabym na razie nie pokazująca zbytnio emocji relacja, ale taka, która jakby sprawia, że ktoś ma ochotę tak naprawdę was poznać, bo czuje, że jesteście dla niego jakimś światłem, czymś, do czego on chce brnąć, bo jego życie jest teraz takie puste po prostu, tak? Dobra, kochani, ja się zwijam. <clears throat> Lecę, bo jeszcze muszę tam dziewczynie jednej karty zrobić, też czeka za nimi. I życzę Wam, słuchajcie, co my mamy piątek, życzę Wam, słuchajcie, cudownego piątku, ale przy okazji też cudownego weekendu. Słuchajcie, jutro, z uwagi na to, że jest sobota, ja miałam to dzisiaj ogłosić, który znak wygrał. Ja to ogłoszę <laughs> jutro, dobra, bo przyznam szczerze, że dzisiaj miałam tak zagoniony dzień, że jeszcze się nie skończył ten dzień. Jeszcze te karty mam do zrobienia, więc nie zobaczyłam, jak wyglądają statystyki tych znaków. Z tego, co pamiętam, na dzień wczorajszy chyba wodnik przodował, ale tak czy siak przez weekend spodziewajcie się dla jednego znaku, tego zwycięskiego znaku rozszerzonego czytania, a dla wszystkich pozostałych cudownego weekendu, kochani. Buziaki, trzymajcie się.